Trzy najgłośniejsze dźwięki, jakie możecie usłyszeć? Wybuch bomby, startujący samolot i oczywiście krzyk czterolatka, bo ktoś dał mu makaron z sosem, a on chciał przecież bez. No, to zestawienie może nie brzmi najbardziej wiarygodnie, ale idealnie pasuje do dzisiejszego tematu. Może kiedyś rzuciły wam się w oczy dzieci na koncertach czy meczach, które mają słuchawki wygłuszające? Tam jest głośno, to fakt. Ale czy te same dzieci, które chronimy przed tym hałasem, nie są przypadkiem jeszcze głośniejsze? A jak już chcemy je chronić, to na co zwrócić uwagę i jak to zrobić w odpowiedni sposób? Ja nazywam się Adrian Drobek, a to jest podcast Bezpieczna Twoja Rozczochrana. Zapraszam. Zacznijmy od kilku przykładów, aby uzmysłowić sobie, co jest rzeczywiście głośne. Wszystkie wartości, jakie podam, to decybele, jednostka miary natężenia dźwięku. Zwykła rozmowa to sześćdziesiąt, odkurzacz siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt, a piła łańcuchowa sto dziesięć. Jeżeli chodzi natomiast o dźwięk szkodliwy, to jest to osiemdziesiąt pięć decybeli zgodnie z normami europejskimi. Nawet w przepisach znajdziecie informację, iż od tej wartości obowiązkowe jest wykorzystywanie stoperów czy nauszników. Od osiemdziesięciu natomiast jest już zalecane korzystanie z nich. Tutaj mamy gwiazdkę, bo wartości te dotyczą dorosłych. Oczywiście dzieci i młodzież są inaczej traktowani, więc z pomocą przychodzą nam wytyczne W H O. Wartość tą zmniejszamy więc do siedemdziesięciu pięciu decybeli przy założeniu, że taki hałas będzie utrzymywany przez czterdzieści godzin w tygodniu, więc akurat po osiem godzin w miejscu pracy, szkole czy przedszkolu. Jeżeli ktoś pomyślał, że w szkole ta wartość jest przekraczana, to oczywiście ma rację. W zależności od miejsc wykonywanych pomiarów oraz źródeł możemy przeczytać, że na boisku w szkole podstawowej osiągamy między siedemdziesiąt dziewięć a dziewięćdziesiąt sześć decybeli, kłótnia przedszkolaków o zabawkę to około osiemdziesiąt decybeli, a szkolny dzwonek to około sto piętnaście. Część osób może błędnie pomyśleć, że skoro dzieciaki i tak są narażone na taki hałas i w sumie nic wielkiego im się nie dzieje, no to po co kupować im wygłuszające słuchawki i do tego przekonywać je, aby z nich korzystały? Główną rolę odgrywa tutaj czas. To, że będziemy narażeni na jakiś dźwięk, który ma nawet sto decybeli, nie oznacza, że od razu tracimy słuch. Jeżeli będzie to minuta i dźwięk ustąpi, to poza ewentualnym dzwonieniem w uszach nie powinniśmy mieć problemu.
Utrata słuchu postępuje w czasie, gdy jesteśmy narażeni na przekroczone wartości. W raporcie W H O możecie natrafić na tabelkę, która dokładnie pokazuje, ile czasu możemy być narażeni na dane natężenie dźwięku w ujęciu tygodniowym. No i dla przykładu w hałasie osiemdziesiąt sześć decybeli bezpieczny jest czas trzy godziny i piętnaście minut, jeżeli chodzi o dzieci i młodzież. Właśnie doszliśmy do odpowiedzi, dlaczego mimo hałasu dzieci nie mają problemów. Po pierwsze, to są jakieś wartości uśrednione i wątpię, aby dziecko cały czas było w centrum największego hałasu. A kolejna rzecz, ten hałas jest przerywany i mówimy teoretycznie tylko o przerwach. W takim przypadku może wyjść na to, że sumując wszystko, nie przekraczamy dopuszczalnego czasu. A jeżeli te wartości będą przekraczane, to takimi przykładami wpływu hałasu na zdrowie dziecka mogą być trudności ze spaniem, złe samopoczucie, trudności w skupieniu. Więc tak trochę nieintuicyjnie, ale nie będą to, przynajmniej początkowo, problemy ze słuchem. Pomyślcie sobie o sytuacji z waszego życia, gdzie mieliście jakieś ciężkie spotkanie dwugodzinne albo imprezę, a po powrocie do domu ciśnie was głowa i czujecie ulgę, że jest cisza i spokój. No to właśnie o takim czymś mówimy. Sumując to wszystko, co powiedziałem do tej pory, możemy w końcu przejść do ochrony słuchu na koncertach i wydarzeniach masowych. Trwają one zazwyczaj kilka godzin. Hałas ma duży zakres, około dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu decybeli, więc już wiecie, że jednak dodatkowe zabezpieczenie jest wskazane. Opowiem Wam teraz, na co ja zwracałem uwagę, dobierając ochronniki słuchu dla swojego dziecka. Po pierwsze, odpowiednie nastawienie dziecka. Musi wiedzieć, po co to kupujecie i czemu to ma służyć. Bardzo możliwe, że jego koleżanki i koledzy nie będą korzystać z słuchawek tłumiących, więc dziecko może czuć się dziwnie. Najważniejszy jest dialog i świadomość. Dzieci naprawdę rozumieją, tylko trzeba to odpowiednio wytłumaczyć. Po drugie, wartości tłumienia, czyli S N R. Nie wszystkie ochronniki słuchu mają takie same możliwości. Między poszczególnymi modelami wartość ta może różnić się o kilka decybeli. Dodatkowo wartość tłumienia będzie różniła się w zależności od częstotliwości i mogą to być różnice rzędu dwudziestu kilku decybeli. To jest przepaść, ale nie macie na nią wpływu. To, co jednak możecie sprawdzić, to oznaczenie zgodne z normą E N trzysta pięćdziesiąt dwa myślnik jeden z dwa tysiące dwudziestego roku w przypadku nauszników. Niektórzy producenci cały czas w materiałach promocyjnych przywołują normę z dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
Może to być po prostu błąd w materiałach, a może nie zaktualizowali swojej wiedzy. Nie mi to oceniać, bo nie zagłębiałem się w temat. Ta norma jest o tyle ważna, że przynajmniej w teorii ma potwierdzać właśnie tą wartość tłumienia. Jako ciekawostkę powiem Wam, że dokładnie ta sama norma jest wykorzystywana przy produkcji nauszników do pracy dla osób dorosłych. Więc jak ktoś korzysta, no to wie, co potrafią. Nie ma natomiast jednoznacznej odpowiedzi, jaki S N R jest odpowiedni. Nie zawsze więcej znaczy lepiej. Jeżeli dziecko będzie miało za cicho i nie będzie słyszało otoczenia, to może nie zorientować się, że ktoś jest obok niego i wejść w tą osobę. Albo co gorsza, wejdzie pod samochód. Zależne to jest od tego, gdzie chodzicie z dziećmi, czy jesteście pod samą sceną, czy jednak na trybunach. Niemniej jakakolwiek ochrona jest lepsza niż żadna, pod warunkiem, że się z niej korzysta. I tak przechodzimy do kolejnego punktu, który można rozdzielić na dwa. Wygląd i ergonomia. Kto ma dzieci, ten wie, że przecież kolorki, wzorki i inne pierdołki mają kolosalne znaczenie. W jednych wstyd, w innych nie pasuje do butów i oczywiście nie przetłumaczysz, że jedne i drugie działają tak samo. Przed zakupem pokażcie wybrany model swojemu dziecku. Jeżeli się nie spodoba, to możecie pokazać inny. Dobrze, żeby na samym początku nie było sprzeciwu. Jeżeli nauszniki, które akurat spodobały się dziecku, będą miały gorszą ochronę o trzy decybele, to się tym nie przejmujcie. Serio, krzywda na pewno nikomu się nie stanie. Jeszcze raz powtórzę, jakakolwiek ochrona jest lepsza niż żadna. Ostatnie to ergonomia, czyli wygoda użytkowania. Są mniejsze i większe modele, takie na pałąku oraz na przepasce. Są grubsze i cieńsze gumki czy pianki. Jeżeli ochronniki będą gniotły dziecko w głowę, to zaraz będzie je zrywać. Na odległość trudno ocenić wykonanie, więc najlepiej dotknąć ich stacjonarnie oraz przymierzyć dziecku. Jak nie zrywa i nawet się uśmiecha, no to super. Sprawa komplikuje się w mniejszych miejscowościach, gdzie raczej nie znajdziecie sklepów oferujących takie rozwiązania. W takiej sytuacji pomocne mogą okazać się zakupy przez internet i możliwość zwrotu do czternastu dni. U mnie na szczęście trafiliśmy za pierwszym razem i mamy zadowolonych rodziców oraz dziecko, które czasem nawet bawi się nimi w domu. No bo przecież ile można słuchać rodziców, nie? Nie chcę sugerować żadnego konkretnego modelu, bo co najmniej kilka jest naprawdę fajnych. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie dokładnie wybrałem, to dajcie znać gdzieś w mediach społecznościowych. Na pewno odpowiem. Na koniec jeszcze raz wrócę do wytycznych W H O w tej sprawie.
Odnoszą się one również do dzieci słuchających muzyki na słuchawkach. Zalecają oni korzystanie z słuchawek, w których można ograniczać poziom głośności. Wtedy jako rodzice możecie ustalić maksymalnie na przykład siedemdziesiąt pięć decybeli i być spokojnym o zdrowie dziecka. Przejrzałem kilka i nie wyglądają źle, więc nikt nie powinien się wstydzić z posiadania takich. Upewnijcie się jednak, że posiadają one możliwość ograniczenia głośności, a nie po prostu redukcję szumu, czyli A N C, które po prostu odpowiada za wygłuszenie niechcianych hałasów z zewnątrz. Dzisiaj życzę Wam niezbyt dużego hałasu i oczywiście bezpiecznej rozczochranej.
Free audio post-production by Auphonic dot com.